Update odczulania. Kto jest tu ze mną od 2022 roku, wie, że to jest mój trzeci sezon odczulania. Oczywiście zacząłem to odczulanie już miesiąc temu, ale nie miałem wtedy okazji, żeby Wam opowiedzieć, jak to jest. To są kropelki odczulające mnie przeciwko trawom. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, trochę wrzesień. To jest dla mnie męka.
Męka.
A dlatego nie lubię lata. Właśnie głównie dlatego, że wtedy, wiecie, oczy zapuchnięte, katar, zatkany nos, gardło boli. 2 lata temu, 3 lata temu to w ogóle miałem też gorączkę. I zobaczcie, to wygląda tak. W tych kroplach znajdują się alergeny o odpowiednim stężeniu, które sprawiają, że ja przez cały ten czas się uodparniam trochę na te trawy przeklęte. Dajcie znać, czy Wy się odczulacie. Czy ktoś z Was w ogóle zaczął odczulanie za moim przykładem? Jeśli tak, to mega mi miło, bo jednak powiem Wam, że widać efekty. Wiecie, już w pierwszym roku było widać efekty, w drugim tylko się poprawiło. Dobra. Dwie krople pod język.
Trzy minuty. No i teraz tradycyjnie będę z wami gadał tak, że nic nie zrozumiecie. Co jest nowy tutaj u mnie w profilu. Ten może się zdziwi, ale faktycznie co roku jest update odczulania. Trzeci rok, co ja wam powiem na trzeci rok? Możliwe, że to już będzie ostatni, bo odczula się od 3 do 5 lat. Zobaczymy pod koniec, jakie są efekty. Jeżeli będą zadowalające, to już koniec będzie update'ów odczulania. Taka jedna fiolka starsza gdzieś na miesiąc i kosztuje około 150 zł. Płyn jest taki mdły, pikantny, trochę szczype. Może wy macie jakieś pytania dotyczące odczulania. Piszcie. Dobra, łykam.
Miłego dnia.